Dzień dobry. Dzisiaj chciałem się troszeczkę z wami podzielić moimi doświadczeniami z myślami samobójczymi, co z tym zrobiłem i co sobie uświadomiłem, bo miałem takie myśli i było ich bardzo, bardzo, bardzo dużo, więc naprawdę poważnie się zastanawiałem, czy to w ogóle życie ma sens, czy się zabijać, czy nie, co się stanie, jak to zrobię, co się stanie, jak tego nie zrobię. I tak naprawdę nikt o tym nie wiedział, bo na zewnątrz często zupełnie inaczej to wygląda niż no nie pokazujemy tego, co się dzieje u nas w środku. I uzyskałem pewną świadomość, która pozwoliła mi totalnie z pełną obecnością wybierać, czy chcę zakończyć to życie, czy nie. I od czego chcę w ogóle zacząć. Więc pierwsza rzecz, kiedy się pojawiają takie myśli samobójcze, to jest uświadomienie sobie, czy to są w ogóle nasze myśli. Czyli do kogo w ogóle one należą. My jesteśmy troszeczkę jak taka parapsychiczna gąbka, która zbiera informacje z całego świata. Komunikujemy się nie tylko za pomocą języka, ale też komunikujemy się niewerbalnie z innymi ludźmi, czy to ze zwierzętami, czy nawet z naturą. I też komunikujemy się telepatycznie. I kiedy wiemy o tym, to okazuje się, że te wszystkie myśli, większość tych myśli, która nam odbija się od ścian głowy, w ogóle nie należy do nas. Czyli nie pochodzi tak naprawdę z tego wnętrza naszego prawdziwego istnienia, tylko je kupujemy albo jesteśmy świadomi. Czasami jak jeżdżę w tramwajem, to zaczyna mnie boleć jakaś część ciała albo na przykład brzuch i często się okazuje, że po prostu to są osoby, które mają problemy z tymi rzeczami i ja jestem po prostu tego świadomy za pomocą, używając odczucia mojego ciała. Więc kiedy miałem te myśli samobójcze, to ja wiedziałem, że ja nie popełnię tego samobójstwa. Czyli były te myśli, one mnie troszeczkę dręczyły, pojawiały się co jakiś czas, ale wiedziałem gdzieś w środku, że ja się nie zabiję. <laughs> I teraz o co chodzi? I wtedy już wiedziałem coś, czego nie byłem świadomy, że nawet wiem. I po warsztacie Access Consciousness, na warsztacie Access Bars, który był pierwszym warsztatem, który zrobiłem, tam właśnie uświadomiłem sobie, że ja po prostu byłem wtedy świadomy tych wszystkich myśli samobójczych innych ludzi, tych wszystkich bezradności życiowych, którzy mają ludzie dookoła nas. No bo popatrzmy nawet, jak idziemy ulicą, ilu ludzi jest zadowolonych, Radosnych, uśmiechniętych i tak naprawdę cieszących się życiem. A no z mojego doświadczenia to coraz bardziej widzę, jak my funkcjonujemy w trybie przetrwania i nie dość, że nie jesteśmy obecni w tym naszym życiu, to to życie jest... Nie przeżywamy w ogóle tego życia. Oddajemy kontrolę różnym rzeczom, różnym systemom, różnym przyzwyczajeniom, różnym wzorcom życia, według których nauczyliśmy się żyć, a które nie mają nic wspólnego z tym, co naprawdę jest możliwe i możemy to wybrać, więc też niesamowitą świadomością jest to, że każdy z nas ma wybór i możemy wybierać żyć i możemy wybierać się zabijać. Każdy ma wybór. Więc ja który wybór wykreuje więcej? Więc się zabijać, czy się nie zabijać? <laughs> Ja już totalnie ze śmiechem podchodzę do tego tematu, bo kiedy mamy tą świadomość, że nieograniczone istnienie, którym jesteśmy, nie da się go zabić. Bez względu na to, jak ktoś to określa, czy to jest dusza, czy jakieś tam cokolwiek innego. W każdym razie na moim kanale jest taka medytacja, ćwiczenie rozprzestrzeniania, która pozwala nam doświadczyć tego nieograniczonego istnienia, którym naprawdę jesteśmy, a na co dzień może sobie nie zdajemy sprawy. I to nieograniczone istnienie wykorzystuje ciało, żeby tutaj doświadczać różnych rzeczy na tej ziemi, w tej rzeczywistości i to tak naprawdę ciało umiera. My nie umieramy. I się okazuje, że nosimy ze sobą różne informacje z różnych czasów przestrzeni, z których możemy w ogóle też korzystać, ale czasami one działają na nas ograniczająco, jeżeli nadajemy czemuś znaczenie. Więc pierwsza rzecz. Do kogo w ogóle należą te myśli? Czy te myśli samobójcze tak naprawdę są moje? Można powiedzieć tak, można powiedzieć nie i zobaczyć, która odpowiedź jest lżejsza. Dla każdego to poczucie lekkości jest zupełnie inne, czasami jest minimalnie lżej na którąś odpowiedź, ale to, co tak naprawdę jest lekkie, jest dla nas prawdą, a to, co jest dla nas ciężkie, jest kłamstwem. Więc jeżeli nasze życie jest wypełnione <laughs> ciężkością, to ewidentnie wybieramy coś, co nam nie pracuje. Bo to nie jest przypadek, co się nam wydarza, wszystko my kreujemy za pomocą naszych punktów widzenia. Więc co jeśli można wybrać coś innego, kiedy sytuacja jest naprawdę tragiczna i wydaje się być bez wyjścia? Wspaniałym pytaniem też, żeby sobie zadać, zacząć zadawać do wszechświata, jest, co w tym jest dobrego, czego ja jeszcze nie widzę?
Czasami ludzie potrzebują dosięgnąć tego dołu, totalnego bentosu, żeby zobaczyć, żeby się zmobilizować trochę, żeby wybrać coś innego. I tak było w sumie ze mną, bo jakbym nie przeżył różnych takich intensywnych doświadczeń, jakichś grubych kłótni, totalnego zniszczenia mojej sytuacji biznesowej i finansowej, to bym nie zaczął w ogóle szukać odpowiedzi. Znaczy szukać odpowiedzi, szukać w ogóle świadomości. O co tutaj chodzi? No i że jeżeli jest tak źle, no to czy naprawdę życie na tym polega? <laughs> Bo ja wiedziałem, że nie, tylko nie byłem tego świadomy, co innego mogę wybrać. Więc co jest w tym dobrego, czego jeszcze nie widzę? Niesamowitym wkładem też dla mnie, żeby rozładować te wszystkie myśli, była sesja Access Bars i w ogóle warsztat Access Bars, więc jeżeli znacie kogoś, kto ma myśli samobójcze albo wy no, coś takiego funkcjonuje w waszym systemie, ruszcie tyłek <laughs> na sesję Access Bars albo na warsztat Access Bars. Facylitatorów, którzy prowadzą warsztaty tak jak ja i praktyków, którzy robią sesje, jest naprawdę mnóstwo w Polsce, więc jest bardzo łatwo to znaleźć. A przestrzeń, jaka się otwiera po takich sesjach, po takich warsztatach, jest naprawdę takim miejscem, w którym bezradność tak jakby nie ma w ogóle sensu istnienia, bo dla nieograniczonego istnienia nic nie jest problemem. I tak w ogóle podobnie było też z Dainem Heerem, który jest współzałożycielem Access Consciousness, ponieważ on też powiedział, że on sobie wyznaczył już datę, że jeżeli się po prostu nic nie zmieni, to on tutaj w kalendarzu zaznacza i tutaj robi wypad z tego świata i z tego ciała. I zażądał, że nie wie co, ale coś tu się kurwa musi zmienić. I tym zażądaniem właśnie to zmienił. I pokazało się różne rzeczy, pokazała mu się właśnie sesja Bars w przestrzeni, która totalnie zmieniła jego życie, zresztą tak jak i moje. Można <laughs> mówić, że to totalnie zmienia życie, bla, bla, bla. Dla każdego zupełnie inaczej to zadziała, ale no mi po jednej sesji już otworzyła się taka przestrzeń i odkopało się tyle radości, takiej niewinnej, dziecięcej radości, którą jednak w tym życiu, gdzie trzeba pracować, jeszcze trzeba pracować ciężko, trzeba być odpowiedzialnym, uczyć się i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No, była gdzieś głęboko zakopana i po prostu <laughs> wywalona z mojego życia. A No, radość jest też jednym z czynników, które zaprasza więcej pieniędzy do naszego życia i sprawia, że to życie jest po prostu lżejsze. Więc też można <laughs> zadać takie pytanie. Co tutaj jest w tym śmiesznego, czego ja jeszcze nie widzę? <laughs> Bo czasami śmiechem jest to też łatwo rozładować. Co jeszcze mogę tutaj opowiedzieć? No, nie każdy szuka lekkiego życia. Nie każdy wybiera życie pełne możliwości. Poznam osoby, których głównym celem życiowym wydaje się być narzekanie. <laughs> Ale to nie znaczy, że rzeczywistość wszystkich ludzi musi wyglądać w ten sposób. I naprawdę różne rzeczy mogą być związane z tymi myślami, bo z różnych miejsc, z różnych rzeczy może to być kreowane. Ale to pytanie i ta świadomość, czy to jest w ogóle moje, jeżeli to nie jest moje, bo jest lekkie, że to nie jest moje, to jeżeli robi mi się lekko, to po prostu mogę to odesłać do nadawcy z dotykiem świadomości, bo nie możemy zmienić tak naprawdę nic za kogoś. Ten ktoś musi to wybrać, więc jeżeli ja kupuję coś, co nie jest moje, to to, co mogę zrobić, to właśnie odesłać to do nadawcy ze świadomością, dlatego ze świadomością, żeby on był również w stanie to zmienić, jeśli to wybierze. Ale każdy ma wybór. Nawet jeśli o tym nie pamięta i nawet jeśli nie wybiera świadomie na co dzień w życiu. Więc jak może być jeszcze lepiej? O, i to jest też świetne pytanie, bo jeżeli już jest naprawdę źle, tragicznie, to co jeśli chce mi się już naprawdę nie być tutaj? Nie widzę nawet możliwości ani żadnych rozwiązań. Długi, niedługi, prześladowania, cokolwiek. Jak może być jeszcze lepiej? Czyli żeby wyjść z tej energii, ze zwątpienia, które zawsze nam odwraca uwagę od świadomości. Podobnie jest ze strachem, który nie jest rzeczywisty, tylko my czynimy go rzeczywistym.
Więc jak może być jeszcze lepiej, żeby wyjść z tej energii, żeby pokazać w ogóle wszechświatowi i sobie, że ja chcę, żeby było jeszcze lepiej, więc wszechświecie, pokaż mi jak. <laughs> Jeżeli ktokolwiek z was będzie chciał porozmawiać na ten temat, to śmiało możecie się do mnie odzywać. I co jest możliwe, czego albo nie widzimy, że jest możliwe, nie pomyśleliśmy, że jest możliwe, nie śmialiśmy pomyśleć, że jest możliwe, a tym pytaniem możemy zaprosić tą możliwość, żeby się pokazała. Buziaki!